Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali.
Dzień dobry.
Moi drodzy, witamy was w kolejnym odcinku z Toca Life World. I słuchajcie, wyszedł, nie wiem w sumie czy niedawno, czy jakiś czas temu, ale dodatek ze SpongeBobem, którego jeszcze nie widzieliśmy, jeszcze go nie sprawdzaliśmy, więc zrobimy to razem z wami. Z tego co widziałem, jest tam troszeczkę mebli takich fajnych do ogarnięcia, więc musimy znaleźć wolną działkę, słuchajcie, a z tym jest problem, bo...
Mhm. Dużo po prostu mamy już budynków wszędzie nabudowanych.
Czy mamy jakąkolwiek wolną działkę gdzieś? Dostępne są nowe przedmioty.
Czyli tutaj możemy sobie po prostu zrobić. To jest jakby nowe osiedle, wiesz, rozumiesz?
Okej, czyli co? Poczekaj, no to skoro to jest SpongeBob, to musi być gdzieś albo tutaj na wodzie.
Wiesz co, wydaje mi się, że to będzie idealne, jak postawimy po prostu taki domek SpongeBoba na plaży, prawda?
Okej, tylko...
Przy...
Problem jest taki, że SpongeBob nie ma własnego domku, więc musimy wykorzystać któryś z tych, które mamy.
Przepraszam bardzo, a kto żyje w ananasie pod wodą?
No właśnie SpongeBob kanciastoporty, no.
No to ja nie wiem, który.
Taki mały?
No dobra, może być w takim razie.
Żeby najbardziej pasował jako taki domek SpongeBoba. Proszę bardzo.
To w ogóle nie pasuje jako domek SpongeBoba, co chcesz powiedzieć?
Oj tam, cicho, cicho. Nikt nie musi wiedzieć, no. Mamy bardzo, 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 bardzo prosty domek, ale to nic, słuchaj.
Tak. Poczekaj, ja chcę zobaczyć właśnie te meble, ponieważ to zakupiliśmy, wydaje mi się, że to może być najbardziej urocze, jejku, przepiękne są te rzeczy. Powiem ci szczerze, od czego zaczynamy?
Okej.
Od łazienki, kuchni czy może salonu?
Od łazienki. Wywalamy wszystkie rzeczy z łazienki po kolei.
Przepraszam bardzo, ale w jaki sposób jest łazienka pod wodą? Czy to jakby co, włączasz zlew i leje ci się woda do wody?
Hej, poruszaliśmy już ten temat na odcinku z syrenkami w Minecraft. Może dla ozdoby.
No dobra!
Może to jest jak bicze wodne, chcesz po prostu, jesteś pod wodą, ale chcesz pod ciśnieniem wodę poczuć na sobie.
Okej, w ogóle zobacz, tutaj z tego co widzę są takie dwa konkretne style. Jeden jest taki, można powiedzieć, bambusowy, a drugi jest po prostu brzydki. Więc wybierzmy ten bambusowy, kochanie, dawaj.
Czyli ten.
Tak, absolutnie.
Okej.
I niech będzie tutaj. Ej, to będzie taki miał fajny vibe, dokładnie.
W rogu. To jest bardzo SpongeBobowa toaleta.
O. Tak, ale tak jak mówię, zobacz, tu jest taki bambus, taka wiklina, o wiele ładniej będzie to wszystko pasowało.
Okej, to toaletę sobie ty stroisz, a ja sobie kuchnię. Po mojemu.
Okej, dobra, dobra, w takim razie zobaczmy dalsze.
Po mojemu.
O, jejku, jakie piękne! Ja wiem, że to pierwsze jest bardziej SpongeBobowe, nie? No bo...
To teraz tak, to musi być gdzieś w rogu, najlepiej tu, a tu możemy dać umywalkę.
Ojoj.
O.
No okej, ale to i tak wciąż wygląda bardzo dziwnie. Następnie mamy lustro.
Lustro.
O kurczę, z tych z muszli zrobione!
Czyli chcesz to muszlowe?
Tak.
Bardziej jak pianka do golenia ktoś tutaj, albo taka pianka montażowa.
No dobra, w takim razie chcę bambusowe. Okej, dobra, przekonałeś mnie.
<laughs> Jeśli ma pasować, to niech pasuje.
I dalej zobaczmy. O, tutaj chyba nie ma jakichś nowych rzeczy, zobacz.
Tu chyba nie, a tu też
I Również nie, chociaż powiem ci szczerze, to pierwsze mi się wydaje bardzo podejrzane.
Ale jakieś może są ładne ściany.
No tak, zobacz, przed chwilą był bambus. Jakby bambus, no...
Poczekaj, o...
O mój Boże, nie, o to mi się najbardziej kojarzy z SpongeBobem, nie?
Mi też, to jest najbardziej, ale czy to jest do łazienki?
Totalnie! Albo tutaj na dole. A, no wydaje mi się, że tak, zobacz, pasuje. A weź tutaj na dół. O, bąbelki, totalnie bąbelki, tylko i wyłącznie, tak, cudownie.
To zdecydowanie. A podłoga? A podłoga?
I podłogi są podobne. Zróbmy różowy bambus.
A podłoga jest zwykła.
Tutaj widzę z tego, co... Tutaj to są te nowe podłogi.
O to?
No, jak 100%. Więc chyba tutaj będzie w porządku.
Myślę, że spoko.
Poczekaj również, czy lampa, ponieważ zobacz, jest tylko żarówka, która wisi nad tym, nad sufitem.
Okej, poczekaj, gdzie tu były lampy? Zawsze, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu.
Nie wiem, o tutaj zobaczmy. O mój Boże, możemy sobie zrobić tego! Jak Squidwarda! No to zróbmy to, no i chyba nie mamy w większości.
Proszę bardzo, w takim razie tą lampę trzeba wyrzucić, proszę bardzo.
Tak, i troszeczkę wyżej, wiesz? Troszeczkę wyżej, żeby było.
O, tak?
Mhm. To teraz w takim razie ty robisz kuchnię.
Dobra. Robię kuchnię, wywalamy wszystko z tej kuchni, proszę bardzo.
Absolutnie.
I teraz tak.
I zobaczymy, jakie są mebelki, ponieważ jestem strasznie ciekawa.
Kuchnia.
<gasps> O mój Boże, albo znowu, albo bambusowy, albo taki...
Oczywiście portowa.
No dobra. No dobra, to jest...
Będzie kuchnia jak kuchnia na statku, proszę.
To ty... <gasps> O kurcze! O mygy! Dobra!
Okej.
Hej, wybierz to, no to. No dobra. No, co to do okna będzie?
Trochę będzie do okna, no dobra. Ale mamy tutaj wielki piekarnik.
Trochę dziwnie to wygląda, będę z tobą szczera.
Oczywiście do mycia naczyń jest wiaderko z kranem.
No, <laughs> ale zobacz, jaki jest bardzo fajny stolik.
<laughs> Blaty.
Tak, blat jest, zobacz, blat jest jak deska do surfingu.
Dobra, to dajmy tutaj ten stolik, o.
Tak, jest drugi jakby zjedzony przez rekina.
Gdzie?
Tutaj na górze, widzisz? To jest druga część blatu jakby zjedzona przez rekina, super.
O! Dobra, to będzie takie
Co? To można...
A jakby to... Nie da się. Chyba że ta kuchnia będzie tak na środku. Nie, nie może.
Okej, nie, a, bo ona ma rurę, dobra, no to nie.
No bo ta rura, ta rura. Chyba że tak przytuli.
Ale słuchaj, to będzie spoko wyglądało.
Nie, dobra.
Nie, zrób tak i jakieś krzesło można do tego dodać.
Zróbmy tak i tak.
Zobaczmy, czy dodali jakieś nowe, ciekawe rzeczy.
Stoliki takie.
A, powiem szczerze, że nasze są o wiele fajniejsze te blaty, prawda? I tutaj również nie ma nic ciekawego, ale...
Tutaj też nie, może. Uuu.
Okej, i który ci się najbardziej podoba? Czy chciałbyś może taki malutki stoliczek, czy tron tym razem?
A tron? Może poczekaj, może...
Słucham.
No dobra, dobra, zrobimy... Ale nawet nie macie tego tronu postawić.
Słuchaj, to może weź... Nie no, ja bym chyba zrobiła te takie malutkie stoliczki, jakby, wiesz...
Te takie... Nie.
Niskie, te takie niskie. Nie, nie, nie stoliczki, przepraszam, te takie siedziska, jak one się... Taborety.
O.
Takie malutkie taborety, no.
Czyli tu przy jednym i tu przy drugim.
Tak, tak, tak. No i dokładnie. I następnie możemy dać jakieś właśnie dekoracje.
Dobra, ale wiesz co? Trzeba tu jakieś kuchenne rzeczy. Może niekoniecznie SpongeBobowe, bo tu chyba SpongeBobowych już nie ma.
Aha. Ale ten garnek wydaje mi się taki bardzo SpongeBobowy.
Ale... Który garnek? O ten rondel?
Tutaj, ten taki, wiesz, tak, tak, rondel.
Rondl.
Absolutnie.
Rondel będzie sobie tutaj, a ja bym jeszcze może tutaj coś wrzucił, chociaż nie ma zbytnio co.
Mhm.
Czekaj, coś rybnego.
Na pewno, hej, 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 bo w Krusty Krabs, wiesz, No tak, no ale z Hello Kitty?
Coś rybnego. Frytki?
No, dlaczego włożyłeś je do miski z wodą? Teraz będą całe zawalone wodą.
Dobra, dobra.
I poczekaj, jeszcze na pewno musztarda i ketchup.
Przepraszam bardzo, czy ty właśnie powiedziałaś, że frytki, które są robione pod wodą, w podwodnej restauracji na dnie oceanu, będą teraz mokre?
Może, bo teraz jeszcze tym bardziej włożyłeś je do zlewu. Weźmy na pewno musztardę i ketchup.
Tu masz, zobacz, rybkę, rybkę, rybkę.
Ale to jest rybka dla kotka.
To nic. Może są podwodne kotki.
Wiesz co, mówię ci.
Musztarda i ketchup to jest dobry pomysł, masz rację.
No oczywiście, że tak!
O.
Ja wiem, że to jest...
Ale nie da się ich na ścianę postawić? Co to ma być?
Nie, postawię tutaj. Zobaczmy dalej, zobaczmy dalej, czy będzie tutaj jeszcze coś ciekawego.
Coś...
Oni nie jedzą warzyw.
O, rybka.
A, no dobra.
Rybka w wodzie.
O Boże, co oni tu zrobi w tej rybce?
Jak ryba w wodzie, słuchaj.
No, bardziej jak karp na Wigilię.
Jak ryba w wodzie. No to też ryba w wodzie.
No, nie jestem pewna, powiem ci szczerze.
Kuchnia.
Wybierz sobie, jaką ci się najbardziej podoba. Może ten metalowy.
Metalowy, taka typowa statkowa kuchnia.
Tak, ale to mi się również bardzo kojarzy ze SpongeBobem.
No, niech będzie, niech będzie. Czy jest metalowa podłoga?
I teraz jeszcze podłoga.
Nie ma chyba.
Nie mam zielonego pojęcia.
Coś takiego może?
Możesz... Zobaczmy, jak to wygląda. No, nie jest to hitem, ale jest okej.
Jesteśmy tak samo dużymi fanami tego, widzę. Ale okej.
Wiesz co, ale coś czerwonego by naprawdę pasowało.
Czy ona się pali?
Nie, to te frytki się palą, czoklet i ten kotlecik rybny też się pali.
Niech kotlecik się... Nie pali się, kotlecik się jeszcze nie zrobi.
Słuchaj, wiesz co to jest? Ponieważ nie wiem, czy zauważyłeś, na tej kuchence są po prostu takie patelnie. To są jakby patelnie dołączone do tego, więc to się wszystko już spaliło. Gratulacje, to się śmierdzi teraz.
To nic. To nic. Teraz tak, mamy dwa pokoje.
Mamy salon oraz sypialnię. Którą chcesz zrobić?
A ty, który chcesz zrobić?
Wiesz co, wydaje mi się, że sypialnia jest dla mnie fajniejsza, więc ty zrób salon.
Dobra. Salon. Uwaga. What?
No w sumie to ma sens, nie? Że na statku.
What? Ile tu jest rzeczy?
<gasps> Ej, ale super! Te takie zrobione jakby ze slajma? Nie mam zielonego pojęcia, co to było.
Nie wiem, to mi się podoba, że to jest takie wiszące.
No i kto będzie na to wchodził? Na przykład jestem za mała, żeby na to wejść.
No to będzie dla mnie, to będzie dla mnie.
Co, będziesz mi tak podnosił i że ten... O!
To jest, ten ponton jest taki dziwny.
O, ja bym sobie siedziała na tym pontonie. Wydaje mi się być bardzo, bardzo miękki.
Jest strasznie wielki za to.
No, pasuje.
Dobra, balony nie.
Tutaj nie ma żadnych balon. <gasps> O mój Boże, musimy tutaj do wszystkich teraz pomieszczeń!
Look.
Squidwardowa ta doniczka!
Dobra, dobra, dobra.
Hej, musimy naprawdę wrócić i dodać to do wszystkich. Kochanie, gdzie się podziały nasze koralowce?
Tak. O tu. O, koralowiec. Proszę bardzo.
Myślisz, że są jakieś wodoodporne telewizory? Bo wydaje mi się, że tam coś leciało, więc...
O, zobacz, jak dosłownie tron.
Bardziej jak sarenkowy taki vibe, powiem ci szczerze, ale może być.
Tu możemy jeszcze gdzieś...
No, dawaj.
O, tu w rogu.
No, bardzo ładnie będzie wyglądać.
Dobra.
I Squidwardowa doniczka może na ten?
I... O!
No może być.
Skrzynia ze skarbami. Tak, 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 tak.
A telewizor?
Mamy telewizor tutaj?
No nie wiem, jakiś wodoodporny może by się znalazł.
Elektro...
No widzisz, mówiłam. I jeszcze ten.
Jest też taki z kamienia.
O Boże, jakie są cudowne rzeczy. Słuchaj, naprawdę moja sypialnia będzie przecudowna. Jak zobaczysz, to będziesz żałował, że mnie nie wybrałeś.
Poczekaj, ten telewizor nie. Nie, nie, nie. Ja chcę telewizor ten, o ten. O ten tu telewizorek będzie sobie stał.
On ma w ogóle takie czułki, nie wiem, czy widzisz.
O.
Czekaj, która rybna rzecz ma czułki? Krewetki! Krewetki mają takie czułki, jak się chodzą.
Dużo chyba ma takich te.
Naprawdę? Wydaje to mi się najbardziej kojarzy właśnie z krewetkami.
Dobra, skrzynia ze skarbami będzie sobie tutaj stała tak tutaj w rogu.
Aha.
Na tej beczce trzeba postawić jakieś fajne rzeczy. Na przykład właśnie ja bym dał Squidwardowego kwiatka tutaj.
Squidwardowa... O, proszę bardzo, okej.
O.
I zobacz również jeszcze chyba są ten samochodzik, czy to są jakieś zabawki może? <gasps> No oczywiście, że tak! O mój Boże, możemy mieć...
Zjeżdżalnia?
I tą, jak ona się nazywa? Fontannę ze Squidwardem! Boże, kochany, to jest wspaniałe.
A myślisz, że to jest dobry pomysł, żeby...
Absolutnie uważam, że to jest dobry pomysł.
Może do łazienki?
Tak, uważam, że również w łazience byłoby to super.
O.
Boże, jak pasuje! Nie no, ja nie mogę. I jeszcze mamy hamak z tego, co widzę.
Perfekcyjnie. Hej. Czyli co? Każde pomieszczenie musi mieć przynajmniej jednego Squidwarda.
Ale w kuchni nie ma.
No to do kuchni trzeba coś znaleźć.
O, nie mam zielonego pojęcia, czy znajdziemy cokolwiek, powiem ci szczerze.
Coś Squidwardowego. Ale tak, tutaj chyba nic więcej, chyba że jakieś półki, wiesz co?
Nie wiem, czy półki, ale na pewno uważam, że istotne jest, wiesz, pomalowanie ścian na przykład na jakiś kolor.
To na pewno, ale poczekaj, tu jeszcze półeczkę zróbmy.
No może być. Brzydka ta półka, będę z tobą szczera.
I na półeczce musimy jeszcze jakieś fajne rzeczy postawić.
Aha. Zobacz, zegar, zegar ten taki, Boże kochany, jak on się nazywa, ale nie pamiętam, ale wiem, który to jest. A tutaj jakie zegary są?
Tu będzie sobie aparat.
Jejku, jakie fajne rzeczy, no.
I resztę sobie może użyjesz do czegoś.
Aha.
Czy tu coś jeszcze? Pudło nie.
Z tego, co widzę, nie.
Jakiś kwiatek jeszcze można postawić.
Okej, tu są, widzę, kwiatki.
Albo może o takie coś?
No, pasuje do tego, do, wiesz, ogólnie do dekoracji.
O! Powiedzmy.
I teraz właśnie, dokładnie, co sobie wybierzesz?
I ściana. To chyba?
Może być, ale powiem ci szczerze, tutaj bardziej chyba te bąbelki by pasowały, ponieważ ten pokój rzeczywiście jest taki pod wodą.
No ale bąbelki są w łazience. Bąbelki są w łazience.
To może zmieńmy to po prostu. Taką mam propozycję. Zobaczmy, jak bąbelki wyglądają.
Poczekaj, no bo...
Albo te meduzy, zobacz te meduzy. O tu, no. <gasps> Bardzo ładnie. Moim zdaniem naprawdę pasuje.
Okej. I piasek.
A, taki żółty, różowy.
No bo meduzy są różowe, to piasek też.
No dobra, będzie pasowało. I teraz moja kolej.
Okej.
Weźmy to radio, zamknijmy. Ja nie chcę. To nie jest radio pod wodę.
Radyjko do śmieci.
Następnie zacznijmy od, dokładnie, od łóżka.
I teraz tak, łóżka.
Jeden albo drugi, albo trzeci. Zobacz, tu jest chyba taki zrobiony z piany.
Chyba z kamienia jakiegoś.
Ten mi się chyba najbardziej podoba.
Oto.
Mhm, tak, poproszę to.
Dobra.
Następnie zobaczmy jakąś tą szafeczkę obok.
Uuu.
Tutaj, ta, na którą dokładnie patrzysz.
Ota?
Mhm, tak, która wygląda jak harpun. Bardzo fajnie to wygląda.
Po jednej, a po drugiej?
A nie będzie, tylko i wyłącznie po jednej, wydaje mi się, bo ja to chciała...
Dobra.
Ten fioletowy dywanik oczywiście. A mógłbyś to przesunąć trochę do ściany?
Fioletowy dywanik. O, tu.
Nie, bardziej do ściany, tak żeby przylegało.
Tak kompletnie?
Tak. I żeby przylegała to również...
O, to na środku.
Tak, to na środek, a żeby ta szafeczka była ładnie przy łóżku.
Dobra.
Mhm.
Szafeczka tu.
Super. I potem jakaś szafa. Przepraszam bardzo, co tutaj się dzieje?
Hot dog?
Dokładnie. I również, czy to jest, przepraszam bardzo, tak, który nie działa, ponieważ jest pod wodą.
To jest chyba kominek. Pod wodą.
Mhm, też mi się tak wydaje. Powiem Ci szczerze, że mi się bardzo podoba ten hot dog stand. Tylko on chyba...
Pamiętaj, że masz jeszcze tutaj takie szafy.
Słucham? A, chyba, wiesz co, chyba ta będzie lepsza, rzeczywiście. Ale ona nie pasuje. No dobra, pasuje, bo to jest tu taki bambusowy vibe.
O nie, ale tu jest okno.
No co ja ci poradzę, że tu jest okno?
To ta szafa może być tylko tu.
No to tak, no to przestaw w takim razie... O, dosłownie, dokładnie, dokładnie, tak.
Łóżko tu.
I szafeczkę dokładnie.
Szafeczka tu.
I co mamy jeszcze? Lustro? Chyba... <gasps> Czemu my tego wcześniej nie widzieliśmy? I zobacz, będziemy mieli w takim razie wszędzie Squidward. <gasps> Przystojny Squidward tu jest! O mój Boże, musimy w takim razie w każdym pomieszczeniu mieć konkretnie Squidwarda.
Okej, to co robimy? To co robimy?
Ja chcę mieć...
Zasłona na okno?
Tak, tak, poproszę. Ale to nie widać szafeczki, musisz szafeczkę wtedy wyciągnąć spod zasłony. To jest istotne.
O.
Dziękuję. I w takim razie szafę również musisz wyciągnąć spod zasłony, bo to jest też istotne.
I o. Okej.
Dziękuję serdecznie. I następnie nad łóżkiem będzie Squidward po prostu o... Nie, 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 o...
Przystojny?
Nie, absolutnie przystojny.
O ten?
Chodzi mi o ten, nie, ten na górze.
Ten?
Nie! Tutaj, ten taki artystyczny Squidward.
Jeleguard? Myślałem, że Jeleguarda weźmiesz.
Nie, biorę artystycznego Squidwarda po pierwsze dlatego, że jego ramka pasuje mi do wystroju, a po drugie dlatego, że ja bardzo lubię artystyczne rzeczy. Następnie, co jeszcze tutaj możemy dodać? Ja bym dodała coś, jakiś taki fotel na przykład.
Fotel, okej.
Mhm. Wiesz co, nie, wróć do roślinek. Do roślinek. Bardzo mi się podoba ta taka roślinka, która zrobiona jest ze slajma.
O ta?
Uważam, że będzie przepięknie tutaj wyglądała.
O, tutaj gdzieś?
No, coś takiego. I mamy również jeszcze chyba jakieś inne slajmowe roślinki. Tak, tak, podoba mi się.
Taki kwiatek.
Daj mi.
Albo o to.
Daj mi, może być ten kwiatek i tego, który wygląda bardzo podejrzanie.
Ten kwiatek?
Bardzo podejrzanie.
O to?
Mhm. Tak. I do tego również ja bym potrzebowała jakiejś dekoracji, ponieważ brakuje tutaj dla mnie rzeczy.
Dekoracje, czyli to?
Mhm. I
Ojejku, ile to jest zjeżdżalnia, ile tu można by rzeczy zrobić.
to prawda. Zjedź na dół, poproszę. I zobacz, to jest więcej takich slime'ów. Chciałabym jednego slime'a nad łóżkiem, tak jakby przy łóżku.
O to?
Mhm. Tak. O tu, super. Mhm.
Dobra.
I co jeszcze? Idź na górę, poproszę. I również nuty.
Hamak.
Nuty. Nuty.
A nutki do czego?
No bo ktoś będzie śpiewał. No Squidward przypadkiem nie był muzykiem?
Te syrenie śpiewy, żeby rybaków do morza zachęcać.
Może tak być. A przepraszam bardzo, kto by śpiewał tak?
No pewnie ty.
Czy ja istnieję w tym w Squidwardzie? Jejku, jaką ja bym postacią w Squidwardzie była?
Nie wiem, jakąś taką z glonami zamiast włosów.
Ja bym była Patrykiem. Ja bym była Patrykiem. Nie, absolutnie. Patryk to jest mój spirit animal. I poczekaj, jeszcze moim zdaniem chyba tutaj brakuje na pewno koloru ścian, ponieważ tego nie dodaliśmy, prawda?
O, właśnie, właśnie, właśnie.
I idź na dół, idź na dół. Wiesz co, wydaje mi się, że bardzo ładnie te zielone. Albo te takie, hej, tak.
Oto. O.
Nie wiem, czy to jest z tego, ze SpongeBobowego, ale bardzo pasuje.
Chyba nie, ale...
Do tego również jeszcze podłogę poproszę.
Podłoga.
Mhm. I niech będzie ta pierwsza. Na zasadzie zróbmy zwykły piasek.
O ta?
Mhm.
Dobra.
I powiedz mi, co to jest ten jakby, ta gwiazdka to są nasze postacie?
Nie, to jest po prostu reklama, że jest zestaw SpongeBoba, który mamy.
Ale my już go kupiliśmy!
<laughs> To słuchaj, ja tu jeszcze mam przede wszystkim...
Tak. O Boże, hej, zobacz. Czy ty widzisz?
Zobacz, zacznijmy od tego.
Słucham. Tak.
Zacznijmy od tego, po co nam jest lustro, skoro możemy codziennie patrzeć się na nasze prawdziwe odbicie.
Aha. No prawdziwe nasze odbicie. Tak, zgadzam się, absolutnie.
Proszę bardzo. Więc lustro jest nam kompletnie niepotrzebne, a tutaj...
To bardzo istotne. Tak. Wiesz co, powiem ci tak.
Sexy Patrick.
To ja jestem, a ty jesteś tym ślimakiem. No pasujesz, proszę cię, no dawaj.
Ja myślałem, że ty jesteś tym
Tęczowym SpongeBobem?
Pride SpongeBobem.
Nie, ja jestem, zobacz jaki, no, czy ty nie widzisz po prostu mnie na tym?
Dobra, czyli co? Czyli co tu dajemy?
Tutaj w kuchni weźmiemy sobie ślicznego Patryka, żeby nam po prostu przypominał, jaka figura jest najpiękniejsza, czyli moja, więc zobaczmy, będziemy sobie robić po prostu tak, dokładnie.
Dokładnie. Owoce morza prawdziwe.
A tutaj możemy dać ciebie. <laughs> I gdzieś jeszcze możemy SpongeBoba wcisnąć, bo w sumie tak trochę słabo bez niego, nie?
Ja bym jelenio tego, tu pasuje, bo tu jest fioletowy.
Jelenio... No, ale a gdzie jest twój? W zasadzie, gdzie jest twoja podobizna? To ma być...
O. Wszędzie musi być... Ojejku, tutaj... Poczekaj, to usuwamy. Wszędzie musi być Squidward. Czy jest wszędzie?
Zgadzam się.
Jest wszędzie.
Tak, ale daj mi gdzieś jeszcze swoją po prostu podobiznę. No zobacz, czy ty... Ja po prostu widzę ciebie w jego oczach. No, totalnie. O, proszę bardzo. To wiesz, taki jest rodzinny...
Nie jestem ślimakiem. Jestem szybki.
<laughs>
Jestem prędki. Okej? Jestem prędki.
No, czy ja wiem?
Prędkość.
Próbujesz, no. Ale podobno ślimaki są bardzo prędkie czasami.
Jestem szybki, jak Zygzak McQueen.
Bardzo. Jak na przykład coś ich...
Prędkie. Nie szybkie, prędkie.
Dobrze, dobrze, jesteś bardzo prędki i wydaje mi się, że w ogóle również, jak mógłbyś wrócić do łazienki, to ominęliśmy jedną rzecz, którą widzę, że ten dodatek nam dodał, czyli takie dekoracje łazienkowe.
Co? Dekoracje łazienkowe?
Tak, to weź dekorację, nie tutaj, o to, dokładnie i...
To? Nie ma tutaj żadnych dekoracji łazienkowych.
Ale przed chwilą na tej reklamie widziałam różne rzeczy, których nie było.
Ślimaka widziałaś, na przykład zegar i to już to nie są dekoracje łazienkowe, tylko to jest...
Właśnie ten zegar bym dała.
No to ten zegar jest o tu chyba właśnie.
Naprawdę, ten...
Nie, on jest w multimediach, czyli radyjko.
O, tak.
Zobacz, to ominęliśmy. <gasps> Ja chcę zegar ten w kształcie twoim. To ty jesteś nim. To ty jesteś zegarem.
To nie jestem ja, przestań.
To jesteś absolutnie ty. I o tutaj. O, nie wystarczy. No weź go gdzieś postaw na przykład w salonie. W salonie może będzie pasował.
Czekaj, a jakby tak to dać...
Bo on tak trochę...
O!
Nie podoba mi się. Nie podoba mi się, będę z tobą szczera. No ale dobra.
Tu.
O, tak, dokładnie. Widzisz, jesteśmy... To może być nasze po prostu
Szafa wyżej.
rodzinny, wiesz, portret.
Czy coś jeszcze?
Ja i ty. Wydaje mi się, że chyba nie.
Co to jest oto?
To jest chyba taka muszla, żeby robić i żeby syrenki zawołać.
Proszę bardzo.
Prawda? I poczekaj, również w takim razie do końca.
Tu to trzeba postawić. Zegarek, budzik.
A jest jakiś taki budzik? Może ten gramofon po prostu.
Gramofon to jest budzik, myślisz?
Tak, tak, tutaj masz na dole. Taki budzik o gramofon.
Proszę bardzo. O!
Dokładnie, tylko taki budzik mógłby mnie obudzić, tak mi się wydaje. I po prostu dodajmy teraz siebie, abyśmy żyli w zgodzie razem ze SpongeBobem. Tak w ogóle, jako iż to jest dodatek SpongeBoba, wydaje mi...
W takim A może jest SpongeBob taki do znalezienia?
Do dodania? No słuchaj, ten człowiek udaje SpongeBoba, będę szczera z tobą.
Poczekaj. Tak na szybko. Na szybko przejrzyjmy.
Powiem ci szczerze, że chyba nie. Chociaż może po prostu w dekoracjach dla siebie moglibyśmy zrobić sobie jakieś dekoracyjne SpongeBobowe rzeczy.
O, może w tych tutaj postaciach.
Nie wydaje mi się, kochanie. Będę z tobą szczera, jakby...
A...
O! Ty jesteś.
Ślimak.
No, możesz ślimaka dodać.
No cóż, w takim razie proszę bardzo.
I żyjemy sobie w naszym nowym domku.
Czy ty masz...
Słucham.
Czemu ty masz...
Nie wiem, bo może jest...
Co tu się...
Może po prostu ukradłam.
O, dobra, zepsuło się. Teraz jest wszystko w porządku.
<laughs> Może po prostu ukradłam i jest urocza. Dostałam w ogóle jakąś myszkę.
Zobacz.
Słucham.
To są te same postacie, te same osoby, widzisz?
No tak. To... A, czekaj, nie, przepraszam bardzo. To ja jestem grumpy. Ja jestem okropnym, znudzonym.
Rogi się zgadzają.
No, a...
Rogi się zgadzają. Ja na moim tronie, ty tutaj możesz sobie na materacu. I to chyba
Wydaje mi się, że naprawdę piękny wyszedł ten domek. Będę szczera.
wyszedł piękny. Najbardziej mi się podoba to lustro.
Ty również jesteś do niego podobny.
No to zdecyduj się.
Nie no, dobre, ślimak.
Chociaż dobra, ślimaki w sumie, ślimaki i kałamarnice trochę podobne są do siebie.
Mm.
I tym niepozytywnym i smutnym akcentem, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i cóż, widzimy się w kolejnym. Cześć!